Wiesz, kochanie, przypomniał mi się ten koncert plenerowy taki duży, pamiętasz?
Yy, no, pamiętam, pamiętam. Tłumy jak okiem sięgnąć.
To ile było osób?
Chyba więcej niż drzew tutaj, ale wiesz co, ja też lubię takie małe, kameralne koncerty, bo wtedy można być bliżej publiczności.
Wow! Natalia?
Szukałam dobrego towarzystwa i wygląda, że już znalazłam.
Słuchajcie, odliczam. Rodzina w komplecie, przyjaciółka rodzina jest. A teraz pytanie, kto pierwszy na górę?
A jaka jest nagroda?
Piękne widoki, ale lekka zadyszka.
O, a tam jest Babia Góra.
Ja tam smoka widzę.
A ja widzę misia.
A ja tu chałkę.
A ja widzę siebie na dole z kawką w ręku. Zapraszam.
Dawid, ty wiesz, że Natalka była w kulinarnym show?
Takie gotowanie z adrenalinką w tle.
Oj, znamy to.
My też uwielbiamy taką koncertową adrenalinkę. No i o to chodzi, brawo. To co, gramy w bóle?
A co to jest?
Taka gra rodzina, fantastyczna, chodźcie.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Fajnie, że tak po prostu możemy być razem.